Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Game Troll TV. Ja mam na imię Piotrek i dzisiaj z wielką radością pokażę Wam grę pod tytułem Batman Gotham City Chronicles. Jest to gra, która jakiś czas temu wystartowała na Kickstarterze i się ufundowała. Dokładnie był to pierwszy sezon i wierzcie mi albo nie, ale ta gra zebrała aż 4,5 miliona dolarów. No, więc nie trzeba było specjalnie długo czekać, żeby twórcy tejże gry postanowili wypuścić drugi sezon. I ten drugi sezon wystartował 4 czerwca i możemy sobie nabyć podstawową wersję gry wzbogaconą o coraz to nowe rzeczy, które wymyślają twórcy tejże gry. W skrócie, jest to gra, w której jeden gracz będzie wcielał się w tych dobrych i będzie miał do wyboru naprawdę bardzo dużo tych dobrych, co za chwilę zobaczycie. Drugi gracz wciela się tych złych, których po prostu będzie kontrolował i spotykamy się na różnych planszach. No i co? No i będziemy mieli różnego rodzaju misje i warunki zwycięstwa, które określają, kiedy wygrywa jedna lub druga strona. Ciekawe dla tych wszystkich, którzy kochają Batmana i wszystko, co z nim związane, myślę, że na pewno tak. A niech Was jeszcze zachęci sam fakt, że w grze bierze udział Bat-Krowa i na końcu tej recenzji będzie suchar, to myślę, że spokojnie możecie wziąć herbatę w dłoń, zaczekać i rozkoszować się tymże materiałem. Bawcie się dobrze. Ale musicie nam jeszcze pomóc rozwiązać pewną bardzo ważną kwestię, która poróżniła nieco trolli. Mianowicie, które wcielenie kobiety kota lubicie najbardziej? Zostawcie komentarz i jakoś go uzasadnijcie. Tak więc, czy jest to Julie Newman, czy jest to Eartha Kitt, czy jest to może Michelle Pfeiffer, a może, co po niektórym spodobała się Halle Berry w tej roli, za którą dostała Złotą Malinkę, czy może jedno z ostatnich, Anne Hathaway. Piszcie, jesteśmy bardzo ciekawi. Zaczynamy od podniecania się zawartością, a dokładnie na razie zostaniemy na pudełkach, które to dwa pudełka razem połączone tworzą sobie taką no fajną panoramę tych dobrych i tych złych. No kapitalnie to już wygląda. No to otwórzmy to wszystko. W tych dwóch pudełkach znajdziecie m.in. plakat, który możecie sobie powiesić albo podtrzymać nad biurkiem. Kapitalne podkładki pod postaci, te dobre, bo te złe mają taki czadowy, plastikowy panel sterowania. Tych złych, których możecie napotkać, macie taki gigantyczny plik. O proszę, tyle tego jest. Wśród tych złych znajdziemy oczywiście Harley Quinn, Stracha na wróble, Trujący Bluszcz, Deathstroke'a, Mr. Freeze, Dwie Twarze, oczywiście Jokera, Pingwina i Bane'a. No i całą masę innych, ale tych po prostu chciałem Wam najbardziej pokazać. No i mamy też jakieś takie pierdoły na jednego strzała. Tych dobrych też jest cała masa i to w różnych wcieleniach, z różnymi kombinacjami, więc mamy chyba bodajże 3 wersje Batmana, 3 wersje Kobiety Kota, no i kogo tam byście chcieli. No naprawdę przebogato, zanim przegramy właściwie te wszystkie scenariusze, o czym za chwilę będę mówił, tymi postaciami to upłynie trochę rzeki w Wiśle.
<laughs> Nie zabrakło też kosteczek, sporej ilości znaczników, batmanowego i nie tylko batmanowego sprzętu, w który będziemy ekwipować naszych herosów walczących ze złem i występkiem. Mamy też postaci neutralne, które czasem będziemy musieli ratować, czy randomów, którzy będą chcieli nam pomóc. No, jeśli można policję nazwać randomami. Wreszcie mamy dwie wielkie, piękne plansze do gry. Przejdźmy się po nich. Pierwsza to grafika, na której macie oblężony budynek, w którym zaczaili się złoczyńcy, a tu oczywiście policja i nasi herosi, którzy będą wchodzili do środka. To jest pierwsza plansza. Druga plansza to tak dobrze znane zakłady chemiczne, w których być może maczał się Joker, no ale nieważne. Są takie zakłady chemiczne, w których znowu będziemy walczyli z przestępczością. Mamy też zwykłe, proste slumsy z budynkami i innymi rzeczami. Jest też moja ulubiona, opuszczona stacja metra, w której no wiemy, co się dzieje. No, Batman się dzieje. Ale Piotrze, czy ty o czymś nie zapomniałeś? Oczywiście, że nie zapomniałem o tych dwóch pudełkach, które mogłyby spokojnie pomieścić niejedną planszówkę, a tu zawierają tylko figurki. I proszę, tak wygląda pierwsza paletka, na której mamy kilka już postaci Batmana. Tutaj nawet mamy dwie. Mamy Batkrowę, tą słynną, o której jeszcze będę mówił, i całą masę tych niebieskich stojących po stronie prawości figurek. Można spokojnie malować. Dobry detal. Tu mamy kolejny kontenerek zawierający nasze postaci. Druga walizeczka to ci źli, czyli szare charaktery, czyli czarne charaktery, z którymi będziemy walczyć. I to Was powinno zainteresować. Ale żeby nie było, poniżej mamy jeszcze więcej plastiku. Aż chce się grać, co nie? Ale jak wszyscy wiemy, każdą, nawet najlepszą, najciekawiej wykonaną grę może schrzanić instrukcja. I tu jest bardzo blisko. I wiecie, nie mam nic do dużych instrukcji, które są przegadane mniej lub bardziej, zawierają istotne i nieistotne rzeczy, ale kurde, problem jest tutaj taki, że zacząłem przy tej instrukcji tęsknić za instrukcją do pierwszych Marsjan. Tych są dwie. Na szczęście to jest to książka scenariuszy. Ta książka zawiera 25 misji i teraz pokażę Wam mniej więcej, o co w tym wszystkim chodzi, ponieważ nie chcę Wam spoilerować. Kiedy wybierzecie sobie scenariusz, wiecie, którą planszę wybrać i którą stroną co ułożyć, wiecie również, jak rozmieścić poszczególne komponenty, jakie są warunki wygranej temu, kto kieruje bohaterami, ale również ten, kto kieruje tymi złymi. Macie również elementy, które zmieniają Wam główne zasady rozgrywki, ale również fajny bajer. Gracz, który będzie kierował bohaterami, będzie musiał wybrać zawsze trzech swoich bohaterów i tych trzech bohaterów wybiera nie spośród całego pliku, który jest dołączony do gry, ale pierwszego wybierze spośród dwóch, taki główny wasz bohater i takich dwóch pomniejszych, czyli wybieramy sobie drugiego spośród trzech i wybieramy sobie ostatniego również spośród trzech dla tego scenariusza. I tych trzech bohaterów weźmie udział w eskapadzie przeciwko głównemu tutaj waszemu przeciwnikowi, czyli jest to Bane. Również ten zły, znaczy no w sumie nie zły człowiek w sensie gracz, ale ten, który kieruje złymi, również musi się przygotować. Kiedy wybierzecie już swoją postać, pierwszą, drugą I oczywiście trzecią możecie położyć jej kartę na specjalnie przygotowanej wyprasce. Co ciekawe, każda karta ma opisaną historię danej postaci. Bardzo fajne, klimatycznie można się wczytać, jeśli ktoś nie czytał komiksu. Żeby przygotować postać, musicie położyć również jej znaczniki akcji. Znacznik, czy dana postać jest aktywna, czy nieaktywna. Za chwilę wszystko stanie się jasne, spokojnie, ale również do każdej postaci na początku dobieracie jej startowe przedmioty opisane w scenariuszu. Ten, który kieruje tymi złymi, ma nieco mniej roboty, ale otrzymuje swój fantastyczny plastik i tutaj mamy taki fajny track. Co to jest za track? Track, na którym będą znajdowały się postaci, które mamy opisane w książce scenariusza, które w konkretnym porządku muszą znaleźć się na tym tracku, ale również główna ta zła postać, której również umieszczamy znacznik życia. Cała reszta to są lamusy na jednego strzała, więc jakby specjalnie nimi się nie będziemy przejmować, ale otrzymujemy również pulę punktów akcji, z których będziemy wykonywali różne fajne rzeczy. Gra Batman będzie polegała na tym, że będziemy musieli wykonać określone rzeczy w pewnym czasie i to zazwyczaj będzie ten czas, który będzie ścigał bohaterów. Jeśli ci nie wyrobią się do pewnego momentu z daną rzeczą, daną czynnością, którą muszą wykonać, rozbrojeniem bomb, uratowaniem cywili czy jakieś tam inne rzeczy, no to po prostu ta zła strona będzie wygrywać. To teraz się skupcie, ponieważ tłumaczę główną mechanikę gry. Na przykładzie Batmana. W scenariuszu jest opisane, która strona ma inicjatywę, czyli ta, która zaczyna i będziemy grali na przemian. Oczywiście każda strona ma prawo do reagowania na czynności tej drugiej, ale po kolei. Mamy tą dobrą stronę. Gracz, który gra tą dobrą stroną, ma zawsze trzy postaci i dopiero po wydaniu wszystkich punktów akcji z wszystkich postaci grę przejmuje ten gracz, który gra tymi złymi. Jak wykonuje poszczególne akcje? Jakie mam dostępne? Atak bezpośredni, atak z dystansu, takie czynności intelektualne, rozbrojenie pułapki czy użycie zdolności komputerowych, obrona, przerzut kością czy ruch. Wszystko to, co tu widzicie, wymaga użycia akcji. Jak to robimy? Mamy maksymalną liczbę akcji, które możemy wydać, czyli na przykład Batman będzie chciał wydać, żeby kogoś walnąć, dwie kosteczki. Oznacza to, że bierze sobie dwie kości, rzuca tymi kosteczkami i w zależności od wyniku, wow, kurczę, dobrze to się nagrało, mam 5 sukcesów, czyli zadałem 5 ran. No i tyle, ale dalej również mogę lać tego pacjenta, trzymam go za habety czy coś. Proszę, mam jeszcze możliwość, rzucam sobie jedną kosteczką i mogę mu dorzucić jeszcze dwie ranki. W przypadku innych czynności właściwie wygląda to tak samo, tylko po prostu zmienia się kolor kości. I proszę, dwie inne postaci, jak również Batman, zakończyły wykonywanie akcji. Teraz co się dzieje? Teraz Batman pod koniec swojej tury i wszystkie inne postaci dobre umieszczają tutaj na polu sfatygowania swoje znaczniki. No i właściwie w tym momencie turę kończą. Teraz pora przechodzi na tego złego, który będzie ruszał się poszczególnymi figurkami. No i teraz Koszt ruszenia się poszczególnych figurek macie nadpisane nad poszczególnymi postaciami. Jak sami widzicie, im dalej ta postać jest, tym koszt jej większy. Czyli na przykład za użycie zdolności tej figurki, czy jest to atak bezpośredni, dystansowy, czy wykonanie jakiegoś działania na planszy, będziemy potrzebowali jednego punktu akcji. Potem przesuwamy postać na koniec, jak również wydany punkt akcji w tą stronę i proszę, dokonaliśmy tury. Jeśli na przykład będę chciał ruszyć Bane'em, no to w tym momencie wydaję 2 punkty akcji, Bane'a przesuwam na sam koniec, proszę, no i tak to mniej więcej wygląda. W trakcie gry również będę mógł dokonać przerzutów kosteczek, czyli będę musiał umieszczać tutaj kosteczki, będę mógł się więcej ruszać, czy na przykład będę mógł dorzucać konkretne kostki żółte do wyników obrony. Kiedy moja tura natomiast się skończy, tak samo jak tura tych dobrych, wszystkie zużyte kosteczki przemieszczam na tą stronę. No i teraz wracamy do naszego Batmana, tak samo jak za chwilę wrócimy do tych złych, bo teraz decydujemy, czy nasza postać w tej nowej turze będzie aktywna, czy będzie odpoczywać, czyli nie będziemy mogli z niej korzystać. Jeśli będzie aktywna, jak widzicie, odzyskamy tylko 2 punkty akcji. Jeśli byśmy zdecydowali, że ta postać byłaby nieaktywna w tej turze, odzyskalibyśmy jeszcze 4 punkty akcji, czyli łącznie 6. Co ciekawe, jak wyglądają rany w tej grze? Rany w tej grze, o ile zostaną zadane naszej postaci, będą polegały na tym, <laughs> że z tego pola będą przenoszone na elementy ran, czyli po prostu nie będą wracać do naszej puli akcji, czyli im bardziej ranna postać, tym mniej rzeczy może wykonać. Rzecz ma się absolutnie, kompletnie identycznie, jeśli chodzi o tych złych. Tutaj macie napisane, a tutaj mamy jeszcze jeden znacznik w zależności od scenariusza. Tu mamy piątkę, jest jeszcze trójka. Czyli wyobraźmy sobie, że tak by wyglądała sytuacja, czyli tak naprawdę niewiele <laughs> zrobiłem w swojej turze. Mogę przerzucić łącznie 5 znaczników. Tylko pamiętajcie, w trakcie tury tych dobrych ja będę mógł reagować na ataki z ich strony, czyli na przykład będę mógł dorzucać do obrony, będę mógł dokonywać przerzutów kostek obrony, którymi będę rzucał, czy to będą, nie wiem, czerwone, pomarańczowe czy żółte, czyli to nie jest tak, że jestem bierny w swojej turze, nie, cały czas coś będę wykonywał i nie będę się nudził. I teraz wszystko, co do tej pory Wam powiedziałem, dzieje się oczywiście na planszy, ale sama plansza również jest o tyle, o ile ciekawa, że ona zazwyczaj będzie zawierała kilka poziomów, które naprawdę fajnie rysownicy odwzorowali. No bo na przykład zaczynamy od Green Arrowa. Tak, Carlos, boli Cię, jest Green Arrow. Mamy Batmana i mamy Robina. I teraz oni są na poziomie wyższym niż to, co znajduje się pod nimi, czyli właśnie kolejka metra. Mamy poziom znowu niżej i mamy jeszcze poziom jeden niżej. Na każdym z tych pól znajdują się pewne ograniczenia liczby postaci, które mogą tam się pojawić, czy inne rzeczy, które są charakterystyczne dla danego scenariusza.
Dodatkowo w trakcie gry sytuacje na planszy mogą zmienić na przykład, nie wiem, pożary, które będą się pojawiać, komputery, do których będziemy musieli dostać, otwierając jakieś drzwi, czy robiąc jakieś inne rzeczy, czy oczywiście bomby, które czasami będziemy musieli rozbrajać. Muszę powiedzieć, że nawet dość często. I wiecie, co bardzo ważne, <laughs> ponieważ poziomy nie tylko ładnie wyglądają, ale również dają pewną przewagę. Im jesteśmy wyżej i mamy na przykład broń, tym łatwiej nam celować do tego, kto jest na wolnym, pustym polu i to jeszcze niestrzeżony i jest niżej od nas. Tak samo między poszczególnymi polami mamy różnego rodzaju kropki, które prowadzą do innych kropek na innych polach. I teraz, o ile jesteśmy w stanie poprowadzić zwykłą, prostą, nieprzerwaną przez żadną przeszkodę linię, czy na przykład pożar, jeśli ten się pojawi, no to możemy kogoś trafić. Jeśli nie, no to oczywiście trafić już nie możemy, co pokazuje, że Batman jest naprawdę fajną, ciekawą, taktyczną grą, w której naprawdę trzeba będzie pomyśleć i zaplanować. I tak jak Wam wcześniej pokazałem, system walki bezpośredniej, czy dystansowej, czy oddziaływania na środowisko jest dość prosty, to jeszcze gra zawiera jeden element. Czyli na przykład przy ruchu, czy wykorzystywaniu różnych zdolności, o której jeszcze za chwilkę powiem, będzie ważne, czy nasza postać jest bardzo mocno obciążona. No ja zawsze się dziwiłem, że postaci w grach przygodowych no to po prostu mają, nie wiem, jakiś plecak, który zmieściłby mamuta w ciąży i jeszcze by zostało miejsce. Tak, tutaj mamy to odzwierciedlone, ponieważ niektóre z naszych zdolności będą dezaktywowane w momencie, kiedy nasza postać będzie coś mocniej obciążona. A właśnie, te nasze postaci różnią się naprawdę pierdyliardem różnych kombinacji umiejętności, które rozsiane są w formie takich ikonek po karcie postaci. To akurat muszę przyznać, że dobrze i właściwie łopatologicznie zostało opisane w tej nie takiej łatwej instrukcji, czyli mamy konkretnie napisane, co to jest za umiejętność, kiedy ją stosujemy, jakie są jej wymagania i jakie są efekty. Naprawdę to robi wrażenie, jak również liczba kombinacji, których po prostu mamy na naszych postaciach, czyli znowu, jeśli wybierzemy sobie inną kombinację postaci do danego scenariusza, otrzymujemy coś zupełnie innego, co po prostu inaczej trzeba przejść. Na zakończenie, jak zwykle, kilka słów podsumowania i zacznijmy sobie od tego, jakie to są wielkie pudła. Słuchajcie, no przychodziło mi już recenzować naprawdę setki, jeśli nie tysiące, już chyba za chwilę ponad 1000, no ale dobra, setki bezpiecznie, setki gier. I jeszcze nigdy nie miałem czegoś takiego, że jedna gra mieściła się w dwóch wielkich, wypakowanych po brzegi pudłach, które są naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze wykonane. Dokładnie komponenty mam na myśli, które znajdują się w środku. Wszystko jest bardzo dobrze, bardzo dobrze przemyślane. Wszystkie elementy do siebie, nie wiem, pasują. Z dystans się wszystko fajnie wyciska. No naprawdę wykonanie jest ekstremalnie fantastyczne. A teraz dostajemy te dwa pudła, no i wypadałoby się zastanowić, czy te dwa pudła to jest po prostu od taki marketingowy bajer, aczkolwiek raczej to się finansowo musi spinać, więc Marketingowy bajer to nie może być. Tutaj znajduje się bardzo dużo w gry w grze. No bo oczywiście część z Was, która ma zarzuty do gier, które mają scenariusze, może w tym momencie powiedzieć, no dobra Piotrek, ale są te naście scenariuszy, no i generalnie kiedy one się skończą, no to tyle. Absolutnie nie, ponieważ możesz ten scenariusz przejść na inne sposoby, a dokładnie dzięki innym postaciom, które mają zupełnie inne zdolności. I to już będzie wyglądało, nie powiem, że zupełnie, ale na pewno inaczej, a to, że jest już kolejny sezon i będzie można sobie go wesprzeć i dostać tą książkę scenariuszy i jeszcze kolejną książkę scenariuszy, ekstremalnie zmultiplikuje Wam możliwość zabawy tą grą. Do tego wszystkiego, tu akurat troszeczkę już poserkałem na samą instrukcję, muszę <laughs> przyznać, że nie było to łatwe, ogarnięcie tychże zasad i tutaj mi się wydaje, że to może być taki zderzak dla tych wszystkich, którzy po prostu lubią Batmana, widzieli wszystkie, nie wiem, części Batmana i nagle sobie wezmą, kupią grę fajną i się zderzą z taką instrukcją. No ta nie najprostsza jest, ale bardzo się cieszę, że wydawca postanowił zainwestować w naprawdę dobry wideoinstruktaż, który po obejrzeniu bardzo łatwo można po tym wszystkim wejść już w samą grę. Tak więc, jeśli szukacie czegoś w świecie DC, uwielbiacie Batmana, chcielibyście mieć Batkrowę u siebie na półce i całą masę innych fantastycznych postaci, które nawet będziecie mogli sobie pomalować, bo wyglądają po prostu dobrze, będziecie chcieli mieć grę dla dwóch osób, która jest płynna, fajna, ciekawa, regrywalna i ma naprawdę bardzo dużo tego mrocznego, gotyckiego klimatu, to myślę, że już długo nie musicie szukać, tylko troszeczkę kasy na to trzeba będzie wysupłać. To tyle na dzisiaj. A i jeszcze Bat Suchar. Chłopaki mnie kiedyś zabiją za te suchary, no ale dobra. Dlaczego Batman miał piątkę z WF-u? Bo zawsze nosił strój. To tyle na dzisiaj. Pa!